Cześć, mam na imię Kinga, a to jest kanał Szpery do Kamery. W dzisiejszym odcinku będziemy szperać w chińskich smaczkach. Zaprosiłam do pomocy i oceny moją jakże wspaniałą przyjaciółkę Karolinkę.
Witam wszystkich.
Także co, zapraszam? No i mam nadzieję, że będzie się działo ciekawie. Zaczniemy od wróżby, co?
Tak, bardzo chętnie.
No okej. To mamy tutaj chińskie ciasteczka z wróżbą w środku, także zobaczmy, co tam nam powiedzą.
Wróżą, co tam wróżą?
Czary mary, abracadabra.
Bardzo lubię te ciastka. Ogólnie jadłam je wcześniej, przyznam się, nieraz.
Ja też. No.
I je lubię i dlatego od nich zaczęliśmy.
Mm. Uwielbiam to ciasto. Więc tak, ja mam napisane, że żeby się nie bać brać dużych, dużych kroków w życiu. Mądre.
A ja, że będę miała szczęście i przezwyciężę wszystkie trudne sytuacje.
Motywujące. Mm. Było miło, zaczęliśmy bardzo, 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 bardzo smacznie i słodko.
Smacznym smaczkiem.
To teraz...
Naszym pierwszym takim prawdziwym testowaniem będzie sałata w puszce w sosie sojowym. Także nie wiemy, czego się spodziewać.
Nie, nie, ja się boję trochę. Trochę się cykam. Wygląda jak ogórek, może pokażmy. Taki, nie? Wygląda jak ogórek, no.
Zielony ogórek kiszony taki w słoiczku.
Tak.
Nie pachnie jakoś specjalnie, nie ma żadnej takiej woni.
Nie? Uff, nie, soją pachnie.
Tak?
No, dobra. No. Czuć soję tylko.
Jest takie chrupkie, no.
Mm, niezłe, niezłe.
Do sałatki można by było dodać.
Dobre do sałatki, no.
Daję radę.
Całkiem ciekawe.
Sam, no.
Ciekawe. W skali od jeden do dziesięciu.
Także co? Jak oceniamy? Trzy. Co?
Dobre! Trzy!
Ono nie aż tak dobre.
<laughs> Nie no, no. Też tak myślę, że trzy będzie okej. Będzie okej. Bo nic nadzwyczajnego, tak jakby sos sojowy wypić, czy coś. Także.
Next.
Next, please. No to co? Przepukamy sobie gardełko teraz. E, mamy tutaj specyfik z że...
Bardzo ciekawy.
Tak. Z żeńszeniem w środku. E, podobno ma to, to taką witaminę D, coś tam, coś tam. No zobaczmy. Wygląda ciekawie.
I ma korzeń w środku, jest tak bardzo nietypowy dzięki temu, także.
Tak. Wygląda jak oliwa, nie?
No.
Troszkę. Mam nadzieję, że nie smakuje tak. <laughs> Okej. Wstrząśnięte, niemieszane.
Jak pachnie?
Korzennie.
No, jak ziemia.
Ziemią, no.
No, no spróbuj.
Ja pierwsza z gwinta. Zdrowie. Oj.
Rzeźba piękna i woda.
Mm. Mm. Dobre. To jest dobre. No, mądra jesteś dziewczynka, ja to widzisz.
O, to jest bardzo dobre.
Bardzo dobre, nie?
Polecam to, daję temu osiem.
Polecam Karolinka.
<laughs>
<laughs> Ja też dam osiem. Okej, teraz e, spróbujemy sobie czegoś bardzo ciekawego. Bo jest to banan z puchy. Wygląda to tak. W środku... Zaraz zobaczycie. Uuu. To jest taka obrana skóra jakby.
I taka no, ale tak jakby to było ba taki młody banan.
Nie? Tak, tak.
Może to tak kwitnący.
Blonson, no, kwitno, no. Nie pachnie za dobrze.
Nie ma zapachu żadnego.
Ten brine, ta woda.
Jest takie włókniste trochę, nie?
Niedobre.
Nie?
Bez smaku. Dobre?
Bez smaku. Nie, nie jest niedobre, bo nie ma smaku, więc nie, nie może być niedobre, bo nie ma smaku. Jeden.
Jeden. Dobrze, Karolinka, co byś chciała sobie tutaj wybrać? Następna.
Bardzo mnie kusi opakowaniem.
Uuu, wystrzałowo, kolorowo. Co to jest?
Popping candy.
Czyli będzie nam jakby tak strzelać w buzi, no.
Strzelać. Powinno nam strzelać w buzi, a jest to smak
Saszetka. O, ja wiem, to pewnie jest coś takiego, jak są te saszetki takie, co oni tak sobie wkładasz i one tak...
kwaśny. Że powinno być kwaśne, kwaśne. No, no tak. Zdróweczka.
Na zdrowie. Oj, ciężko się otwiera.
No.
Nie?
I takie, no.
No, no. Otworzyłaś?
Takie, no, takie malutkie ma kryształeczki.
A, bo ja ze złej strony zaczynam. Dobra, poczekaj. O, dobra. Lej te kole. Ujęcie pierwsze. No! No, fajne.
Jest smaczne. <laughs>
Wow! Super!
Bardzo smaczne jest też, nie?
Mhm. I, mm. Przecież jakby ci mózg strzelał.
dziesięć daję.
Mm, super. Dziewięć. Mamy y, napoje w puszkach. Jest to y, jeden, y, to jest jakiś napój z jackfruit? To tak to się nazywa, nie?
Mhm. Jakoś tak, no. Jakoś tak.
Nie wiem.
Ma dużo witaminy C jest napisane, więc...
Tak. I nie ma prezerwatyw.
<laughs>
<laughs> Nie, to, to, że jakiejś chemii.
Konserwantów.
<laughs> Konserwantów, no.
A tutaj jest e, napój o smaku <laughs> trawy, żelowej trawy i jest czarny.
Smoły. Smoły.
Ciekawe, czy w środku też jest czarny.
No. Dobra, otwieramy.
Także
A S M R, that's for you. O. U, ale fajny zapach. Jak mo mojito. Dobra. Mm. Bardzo pyszne.
jak oceniasz?
Ja tu bym dała dobre dziewięć. Bardzo dobre.
To nie ma smaku takiego intensywnego i jest...
Tak? Pokaż. Ale jest czarny. A ma zapach.
No. Mm.
Taki. Dobra, patrzę.
Ma tyle zapachu, co smaku, myślę.
Nie? O, to jest bardzo dobre.
No to jest bardzo.
Tak.
Ale to jest słabe.
Także to jeden.
No, takie jeden.
A to?
Nawet opakowanie jest niezachęcające, no umówmy się, ty.
No, no nie.
No nie. Jeden i tak.
Kupiliśmy to, bo wyglądało bardzo dziwnie i stwierdziliśmy, że warto jest spróbować czegoś innego.
Tak. Tak, tak.
A to?
Tak. No to będzie z dziewięć, bo bardzo dobre.
No.
Takie delikatne, aksamitne, tak wlewa się w gardełko, że mm, mm, mm.
Mm.
Spróbujmy tofu.
Tofu.
Dwa smaki.
Jest tak fajnie zapakowane. Kupiliśmy to, bo ma takie fajne opakowanie jak maseczki do twarzy też czasami.
No. I fajne kolory.
I to są dwa smaki. Jeden jest rybny, a drugi jest pikantny. Ty weź rybny.
<laughs>
Zostałaś nominowana?
Dziękuję. Wygrałam.
<laughs>
A jak to? Łatwo się otwiera?
Tak, u dołu jest.
A, a.
Tak, tak, tak. O, a może i nie.
Może za mało.
Oszukali mnie.
A nie, poczekaj, bo to jest tak jakby e, hermetycznie pakowane.
A tam...
To też musimy tak powiedzieć, że to jest takie zaśnięte. Ty.
O, cicho, cicho.
Cicho, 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 idzie.
Idzie, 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 idzie.
Żeż wykeściu.
O.
Co?
Nie chcę tego jeść.
Ej, a ja nie mogę tego wy... O, a, bo to trzeba...
Nie zrobiłaś wystarczająco dużej dziury.
Push it!
A, nie, dobra.
No, push it!
A. Nie, straszne. <laughs>
Ale rybne. Mega rybne.
Niedobre. Nie jest to smaczne.
Nie, to jest całkiem niezłe. Smakuje jak paluszek krabowy.
Nie. Bardzo to pikantne ogólnie, czy przynajmniej to było. Nie, nie jest to dobre, jest bardzo pikantne, przejęło smak.
Nie? Nie smakuje ci? A mi nawet wchodzi.
Zero. Opakowanie jest piękne, najpiękniejsze, ale smak jest obrzydliwy.
Nie wiem, ja bym dała tak z cztery. Zjadłabym. Zjem. <laughs> Cztery. Mamy tutaj takie trzy, po trzy smaki. Nie wiemy, co to jest. To jest mochi. Ale co to jest mochi?
<laughs>
<laughs> To tego nie wiadomo.
Zaraz się dowiemy, na pewno.
Okej. Mhm.
Otwieraj.
Otwieraj mnie to.
To ma różne smaki. Jeden jest sezamowy, jeden jest orzechowy, a trzeci nie wiem.
Jest białą kulą.
<laughs>
<laughs> Nie. Od białej kuli zaczniemy.
No. Biała kula została nominowana.
U, jakie to miętkie.
Mięciutkie, nie?
Miętkie to. <laughs> Wiem, że się mówi miękkie.
Miętkie? Jak co? Jak co?
Jak...
Jak kaczuszka. Jak, jakbyś zrobił cia ciasto.
Jak kl... Jak ciepła klucha.
No. To jest faszerowane, w środku ma coś.
Ej. Jak pizza.
<laughs>
A może to trzeba upiec? A my to jemy.
Myślisz?
Nie wiem, smakuje jak...
Surowizna?
Mhm.
Nie, to.
Nie?
Mm.
A jak coś się wydarzy później w brzuszku? <laughs> Ja zostawię to już.
<laughs> To chyba orzechowe będzie.
No dobra. Mhm.
Nie, bezsmakowe te pierwsze było, nie?
Jakby surowe. Boję się, że to naprawdę może się coś wydarzyć. Ale pachnie orzechem.
Mm, to jest bez smaku totalnie.
No.
Ale takie miękkie, śliskie, co?
Mhm.
Dziwne uczucie.
Ale orzechowy był dużo lepszy niż pierwszy na pewno. Teraz jest sezamowy.
Mm, chyba najlepszy.
Mhm.
To jest najlepsze.
Nie wiem, co tam w środku jest.
Smoła.
Bardzo smaczna smoła. Nie, nie jest smaczna.
Ale to ten...
No jest... Nie, no.
Hmm, to najlepsze to ostatnie. W skali od jeden do dziesięciu daję cztery.
No ja też.
W taki oto sposób dotarliśmy do końca. E, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, podoba Wam się taki pomysł. I co? Zapraszam do komentowania, subskrybowania i followowania nas. Mm, coraz lepiej mi to idzie, słowo, wypowiadanie tego słowa. Także co? To tyle na dzisiaj. Dziękuję i co? Do zobaczenia!
No dobra, co to jest?
Mochi!
Czo, czo, mochi.
Mo, mochi ujęcie pierwsze.
Mochi?
No.
A gdzie to jest napisane, że to jest mochi?
No mochi.
Jak moczu? <laughs> Ciastka z moczu. Mochi!
Karolina ulubione.
Jeszcze raz.
No tak, wiadomo. Co było? Co mnie teraz? Okej.
Zdejmuj go szybko stamtąd.
Oglądać takie wideo.
Słoik, ujęcie pierwsze.
Nie, on wczoraj to gadał. Mm, okej.
Odłóż, odłóż, odłóż.
Okej, okej, bitches.
I teraz.
Okej.
Alright. No, więc tak, zaczniemy. Krwawie! Oh, fucking shit.
Doktora.
Dzwońcie.
Daj na doktora.
Dobra.
Ambulans, karetka!
Puszki.
O, napoje puszki. Napoje z puszki?
Ma, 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 masz to?
Czy puszkowe napoje?
Mam to. O.
Dobra.
Dobra, krwawie ciągle.